<laughs> Ej, dobra, bo mi się włączyła latarka.
No siema, szczęśliwego nowego roku.
Właśnie, dzisiaj nagrywamy takie GTA. O, dawno nie było filmu.
I który to jest ten, co mieszkał zawsze z ciotką? Siema. No siema, no dobra, no siema, no.
Dobra, dzisiaj odkryłem nowy sposób, jak nagrywać, znaczy w jednym dniu.
O nie, to jest jego ciotka, nienawidzę jego ciotki, bo ona jest taka wredna.
W jednym dniu odkryłem kolejny sposób na nagrywanie teraz bez aplikacji Mobizen.
Ej, dobra, ja na chwilę wyjdę i szybko im powiem, żeby nie wchodzili, bo nie powiedzieliśmy.
Ja powiedziałem, że nagrywamy.
Ej, jak nie zostawisz łapy w górę, to patrz, co ci zaraz zrobimy. Naładujemy ten broń i polecimy wjazd na chatę i wyślemy policję. Czekaj, czekaj, Fabian.
<laughs> Co ty na linę zrobiłeś?
Ej, ktoś mi dzwoni, Fabian.
To. XD.
Okej.
<laughs>
Musicie, powiedziano, że macie zostawić 100 tysięcy łapek w górę i ile subskrypcji.
Nie uda im się, Klaudia.
O, jestem tym, co chciałam być.
Ej, Klaudia, mam ci coś powiedzieć.
No.
Jak zbierzemy 1000 subów, to będziemy mogli robić transmisję na żywo, nie? Przeczytałem tam informację.
Czyli co to znaczy?
Możemy robić transmisję wtedy na żywo, jak będziemy mieć 1000 subów.
Czyli co to znaczy?
To proszę dobijcie i będziemy robić ten live'y, nie? Na żywo.
Ej, a słuchajcie, w vlogu jemy. I tam się ukrywa jemy.
No to chyba będzie wtedy z jakiejś gry.
No co mnie to nagrywać? To ty myślisz, że ja cię nie widzę? Fabian. Fabian! O, on idzie na randkę z Chasey.
O Boże.
Ej, co to jest? Jaka to jest koszula? Szara koszula, biała.
Trochę mi jest niewygodnie nagrywać. Ej, to Klaudia na chwilę stopuj.
No za chwilę tylko to wybierałam. Dobra, to.
Dobra, powracamy. Tak, pielęgniaca. Pielęgniaca. Dobra, nie umiem tego mówić. Pielęgniaca.
Pielęgnacja.
A no, pielęgnacja. No dobra, ja się mylę.
Dobra, ja umiem. Pielęgnacja.
Pielęgniaca.
Dobra, nauczę Fabiana tego słowa mówić, więc nie piszcie nic jakieś, bo wy jak patrzę, jak ogólnie nie wiem, czy Fabian w ogóle patrzy, ale Jeżeli ta
Ej, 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 bo teraz pielęgniaca, bo teraz pielęgniaca.
nacja,
No, bo zapomniałem, jak to się słowo mówi.
no ale jak na niektórych patrzę, no to wy w ogóle tak komentujecie, to wy nie jesteście widzami, wy jesteście wtedy hejterami. Bo Kaluch mi w ogóle, no.
Oni nie komentują!
Ale posłuchajcie, nie piszcie teraz jakichś dziwnych komentarzy, że Fabian nie umie tego słowa wymawiać. Że no Fabian jest taki sławny, on nawet nie umie powiedzieć na przykład, nie?
Pielęgniacja.
No, macie tak nie pisać, bo wtedy, wiecie, wy nie wiecie, jak my to odczuwamy. Wy nie wiecie, jak to youtuberzy odczuwają, jak ktoś ich hejtuje, nie?
No właśnie.
Albo jak pisze jakieś komentarze, które w ogóle się nie nadają. Posłuchajcie, nie wolno tak robić. Nie wolno, bo to jest takie jakby...
O potem może...
Wtedy wy nie macie uczuć, co wy robicie, nie?
Bo wtedy na odcinku powiemy, że brzydko napisaliście.
Albo sami napiszemy do kogoś komentarz, ej, wasi ulubieni widzowie was hejtują na przykład, nie? To, albo na przykład jakbyśmy teraz na was napisali coś, ej, wy jesteście sławni, a nie umiecie na przykład trzymać kamerę, no to jakbyście wy się teraz poczuli.
Albo na przykład, że oni nawet nie mają, że oni na przykład nie są youtuberami. I są słabniakami, bo nie są youtuberami.
Właśnie.
I to też będzie uczucie takie.
No na przykład teraz będziemy sprawdzać wasze komentarze, nie? My w ogóle sobie waszych komentarzy nie sprawdzamy. A później, wiecie, później... Może jeszcze Fabian pomyśli, że to ja piszę jakieś komentarze na niego, wiecie, co chodzi.
Ale mogę sobie wejść wtedy na ten kanał.
Ej, gdzie jest ten twój ulubiony sklep?
Ale jaki sklep?
Jak on się nazywa, ten twój sklep z ubraniami?
Jaki mój sklep?
No zainteresował. Dobra, pojadę do tego, bo mam najbliżej. O, teraz dopiero ubrał kask. Ej, Fabian, może ściszymy ten telewizor, bo raz jak nagrywałam, Fabian, pamiętasz te zombie?
No.
To normalnie tam słyszałam, co ja z siebie tam nie słyszałam, co ja tam gadałam do nich, nie?
No, siebie też nie słyszę praktycznie.
Patrzcie, ej, może tą zabierzemy jakąś furę.
Myślę, że na 6 będzie...
Ej, którą zabieramy furę? Tą?
Spoko, spoko.
Ej, zabieramy tą furę?
Niech ci będzie.
Jaką furę zabieramy?
Nie wiem. Mam nadzieję, że będzie spoko.
Nie no, pojedziemy do sklepu z samochodami, to tam zobaczymy. Ej!
Bo to nawet nie ma sklepu.
Ej! Ej! Widzowie! Jeżeli gracie w GTA 5, to znacie warsztat Bennego, u Kalucha jest i macie nam napisać, jak macie wysłać nam zdjęcie mapy na coś tam, powiemy, później macie wysłać zdjęcie tej mapy.
Rozumiesz? Czy masz... A może zamknąć japę z tym kaluchem?
Nie chodzi mi o Kalucha, ale warsztat Bennego. Ja chcę ten warsztat Bennego, bo tam jest tak fajnie, bo tam ma tak fajnie posprejowany ten Benny.
To jest na GTA Online, albo on ma jakieś modyfikacje.
Nie, on nie ma tam żadnych modów.
To na pewno na GTA Online.
No jedź, firze, no!
Ona nie, ona... Ej, Klaudia jest jakaś poświrowana. Nawet nie umie jeździć, a on...
Frajer. Nic nie było.
Więc co powiedziałaś?
<laughs>
Jak słyszeliście? O, to Klaudia ma.
No ta piosenka, ej, słuchaliście naszej piosenki, co były tam? Pały nas gonią.
Ale już to wykasowałem, bo matka mi kazała. Może niby to było głupie.
A to była fajna piosenka, tylko te pały niepotrzebnie były dodane.
No właśnie. No i...
Nie no, bo mi się tak akurat zrymowało, wiecie, tak śpiewałam, śpiewałam i nagle, wiecie, tak się zrymowało, nie?
A zaśpiewaj to, co tam było z policją, te twoje.
My uciekamy, gonią nas pały. Spierdalamy stąd. Takie coś chyba było, nie?
No! No Klaudia, no tam nie było brzydkich słów, a ty mówisz teraz.
Nie no, było goniły nas pały. A my... Nie.
Dzisiaj chyba muszę jej mamy to powiedzieć, jakie ona brzydkie słowa mówi na tym odcinku, nie?
Nie no, to tylko jeden. Ty! Ej, ja chyba wychodzę z tego sklepu. Bo do tego sklepu przychodził Kaluch i on tutaj właśnie sobie wziął tą bluzę TK.
Czy masz... Ej, czekajcie.
Uciekam stąd! No Fabian, no do tego sklepu przyjechał Kaluch i zabrał stamtąd bluzę. Stąd miał właśnie do odebrania swoją bluzę TK.
No Jezus, bo ona tylko kaluchy i kaluchy.
Nie, właśnie, ja nie chcę być w tym sklepie.
Ale on ma... Każdy ma prywatny serwer w GTA, ale online to już nie jest prywatny serwer. Tylko to jest prywatny serwer. Ej, ona ma to z głową normalnie.
Nie, o, ten sklep jest fajny, pamiętam.
Ona się naoglądała kaluchów.
Ty! Ty!
Klaudia jest chora.
Ej, to jest fajny ten samochód. Ej, zabieram jakiś samochód. Nie, bo nasz pały, bo, dobra, przepraszam, nie było.
Życzę wam wesołego nowego roku.
Szczęśliwego nowego.
No. Ale wesołego też może być.
<laughs>
<laughs>
Tam stoi auto.
Jakie? Jak jeszcze raz powiesz kaluch, to ja za chwilę wyciągnę taśmę, jak gdzieś znajdę i ci zamknę japę.
A co to jest? Ja tu wjadę.
O Boże. Ona się naprawdę naoglądała kalucha.
O, dobra, po trawie pojadę.
Ona się naprawdę naoglądała kalucha.
Otwieraj się! Pip, pip. Pip, pip. Policja cię tu goni. No ale Kaluch... Dobra.
No on miał modyfikację.
No ale on tutaj w ogóle nie wie, jakby się wiedzieć. No co to jest?
Czekaj, anuluj i zrób. A.
A wiecie co? Już wam powiem. Mam nowego pada, na którym są cyferki 1, 2, 3, 4.
Bo Klaudia, bo jej...
Fabian, jak to powiesz, to ja będę cały czas gadała o kaluchu. Cały czas będę wtedy rozmawiała codziennie na filmikach. Tego chcesz? Tego chcesz? No, to lepiej, to tak wiedziałam, że tak. Stron! <laughs>
Ale może to powiem na prywatnych moich filmach.
Nie. Na prywatnych coś nie.
Czemu? Bo co mi zrobisz?
Bo ja nie chcę.
Muszę wiedzieć.
Jak wyrażę zgodę, to tak. Nie wiem, ten sklep mi się też w sumie trochę nie podoba.
Jak nocowałem u Klaudii, to to się stało, nie?
A co ich to interesuje, czy co ty... Nie no dobra, no to jest ten sam sklep co Łukasz. Nie no, u tego...
Czekajcie, ja znajdę taśmę i jej zamknę japę. Ale za chwilę jak powiesz o kaluchu, to ja nie wiem, co ci.